Witam się z Wami w drugiej części, w drugiej odsłonie. Poprzedni film był rano, a teraz będzie drugi film. Przeszłam na taki styl od niedawna, od paru dni. Nie wiem, jak długo w tym wytrwam, ale tak mi się dosyć podoba. Jedna część i po niej za jakiś tam czas robię następną część, następną odsłonę, także bardzo sama jestem ciekawa, ile w tym wytrwam, bo to jest praca, to jest po prostu, jest co robić. Dwa razy jest montaż, dwa razy jest przygotowanie, no ale są efekty tego. Dlatego zobaczyłam w statystykach, no są efekty. Jednak, jak to mówią, praca popłaca. No i coś w tym jest, że trzeba coś włożyć w coś, żeby były efekty, żeby było, żeby była jakaś oglądalność, no bo mój kanał jest mały, w takiej niszy, że tak powiem, ale, ale jestem zadowolona z tego, co uzyskałam, ponieważ mam Was, społeczność zgromadzoną wokół mojego kanału i to jest najpiękniejsze, co może się przytrafić. To jest naprawdę rzecz cudna. No i tak. I dlatego być może niektórzy są zdziwieni, że tak dwa filmy <laughs> codziennie są. No nie wiem, jak długo to będzie, tak jak mówię. Nie wiem, jak długo wytrwam, jak długo mi się to spodoba. Ale póki co to kręcę. Tak więc teraz zabieram się za obiad. Zachciało mi się ym, takiego sosu z pieczarek. Kupiłam takie trzy dorodne pieczarki. Kupiłam świeży koperek. Mam ym, kotlety z fil-, filety z piersi kurczaka, tak więc będzie idealny dodatek. Może jeszcze sobie zrobię mizerię ze świeżego zielonego ogórka, zobaczę. No, moje składniki już przygotowane, pieczarki przygotowane do podsmażenia, cebulka, no i duża ilość kopru. Będzie to taki sos pieczarkowo-koperkowy. Uwielbiam. O tej porze smakuje bardzo. No w ogóle o każdej porze zimą też. Przepysznie, przepysznie pachnie i smakuje. Wybrałam się do sklepu z zamiarem zakupu y, jakiegoś mięsa na kotlety do mojego sosu. Ale dzisiaj poszłam po najmniejszej linii oporu i kupiłam gotowe filety z piersi kurczaka. Łagodne.
No i, i będą. One są dobre, bo to można e, nawet z chlebem zjeść te filety razem z sosem. Ziemniaki już obrałam, już są przygotowane, zaraz nastawię. W międzyczasie będę smażyła cebulkę, pieczarki, dodam koperku, trochę śmietany, a na koniec podgrzeję kotlety wszystkie. Nie ile tu jest ich. Jeden, dwa, trzy, cztery są, ale takie nie są strasznie duże. Tak więc dzisiaj na pół gotowe, na pół przyrządzone. Ale pomyślałam, nie, dzisiaj mam taki jakiś dzień, że po prostu rozleniwiłam się. No i cóż, będzie tak. Nie zawsze musi być tak, jakby się chciało. Nieraz jak się nie chce, to trzeba słuchać organizmu. Nie chce się, to się nie chce. <laughs> To trzeba coś innego w zastępstwie. Tak też bywa. Przynajmniej u mnie tak bywa. Nie wiem jak u was. Napiszcie mi, czy tak jesteście konsekwentne, że tylko wszystko swojej roboty, nic nie robicie. U mnie to jest inaczej, bo ja jestem sama, więc różnie z tym bywa, bo wiadomo, jak są w domu domownicy, dzieci, no to, no to każda z was pewnie, czy wnuki, stara się, żeby to było pełnowartościowe jedzenie. No ale te też są smaczne. Także będzie tak, jak będzie. Mój pyszny obiad gotowy. Zrobiłam jeszcze do tego mizerię. Kotlet drobiowy z piersi kurczaka, ziemniaki w sosie pieczarkowo-koperkowym. Smacznego!